Dobra, słuchajcie, taki minutowy, szybki szorcik na temat tego UPS-a 12V. Powiem wam taką ciekawą historię. Wczoraj sobie podłączyłem tego UPS-a z taką ładowarką LG-ka. Niby tu ma 1,8 ampera na wyjściu. I powiem wam, że no działy się dziwne rzeczy. Wyłączał mi się router, był strasznie niestabilny. Pomyślałem sobie, że no niestety tutaj ten UPS nie wydala. Wiecie, co zrobiłem? Podłączyłem sobie pod ładowarkę od iPhone'a i teraz po prostu wszystko działa stabilnie, zero jakichkolwiek restartów i tym podobnych. Także warto brać pod uwagę, żeby podłączać tego UPS-a pod solidne przynajmniej 2 amperówki, bo jeżeli podłączycie pod jakąś lipę, to router będzie po prostu obciążał wam za bardzo ładowarka się będzie wyłączała i będzie lipa straszna. Na razie to działa, jak widzicie, jest podpięte. Akumulatory są naładowane w 100%. Świadczy to o tym, że tutaj się świeci niebieska ta diodka. Dioda czerwona sygnalizuje nam, że mamy na wyjściu aktywne wyjście <laughs> masło maślane, nie? 12 V. No i teraz jeżeli bym odłączył, słuchajcie, tutaj tą wtyczkę, to powinno przejść na zasilanie z akumulatorów i w przypadku właśnie zaniku prądu będziemy mieli cały czas, słuchajcie, tutaj podłączony działający router. Zrobię teraz takiego testa, odłączę zasilanie, zobaczymy, co się stanie. Słuchajcie, odłączyłem zasilanie. Jak widzicie, na wyjściu jest cały czas aktywna dioda czerwona, także działa to bez problemu. No i podsumuję. Trzeba mieć dobre źródło zasilania. Wtedy ta przetwornica działa bez problemu. Podepnę ją z powrotem do ładowania i dzięki temu teraz przeszło na zasilanie z ładowarki. Tu jest przetwornica, która generuje te 12 V i cały układzik działa w ten sposób. Proste, aczkolwiek zarąbiste, bo odpinając zasilanie, biorę ten router do innego pokoju, czy nawet do plecaka, idę w nim gdzieś, kurde, sobie w teren i mam internet z takiego oto T-Mobile'owskiego routera. Dokładny model to jest B coś tam 525 czy jakoś tak, nie? Dobra, słuchajcie, kochani. Na razie jeszcze będę testował sobie to. Zrobię jeszcze takiego testa, który pokaże, ile po podpięciu będzie działał ten router. Może jeszcze dzisiaj to wykonam, może za chwilę. Zobaczymy. Aczkolwiek na pewno dam informację, ile czasu działał na takich tutaj bodajże chyba 2 razy 2 i 2500 mAh, czyli załóżmy, że to będzie 5 Ah. Ile tutaj wytrzyma ten routerek, nie? Na takim tym. To będzie też taka ciekawostka. Tyle w temacie. Pozdrawiam, trzymajcie się.